To było spoko, jakby słyszę, słyszę. Ua! Nie ma chuja. Kolego. Co tu kurwa robi? Co? Aaaa!
Dzień dobry, CzwArtek w gronie zmarłych.
Niger, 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 niger.
Dobra, idziemy. Yo! No może Roni ucali, ocali. Myślisz, że to da radę? <laughs> Myślisz, że to się zachowa? Myślisz, że to, myślisz, że to się uda?
Nie.
Co to jest? Co to jest? No dobra, namówił. Napierdolimy temu czemuś. Jak umrę, to nie wiem, uciekaj.
O kurczę.
To jest pod już czapką. Co to kurwa jest? Ja pierdolę. Kurwa. To najgorszym hejterem na świecie, dlaczego ma awka? I dlaczego wygląda jak Barack Obama? U ciebie też on jest Barackiem Obamą?
On mówi, że jego tętno to jest sto dwadzieścia.
Ciężko.
Pomysł, mam pomysł, patrz na to, patrz na to.
E? No.
Teraz.
Pojebało cię. A, no dobra.
Kolejny!
Ja pierdolę.
Dobra.
Nie.
Taki umarł.
Co? Jak on... Co? Jak on przeżył? Dobra, zaczynamy wszyscy, kurwa.
Nie wiem, uciekaj może.
Coś to, że... Nie! Pojebało was chyba! Dlaczego słyszysz pozytywka gościa?
Man, fuck darkness. She useless.
Full box. Oj.
Jego.
Ja pierdolę. Nie!
O nie.
Lecimy. Normalnie, ja się zgłaszam od razu. O kurwa.
Oj, tyle.
<laughs>
A kogo to było ciało?
Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że to rura. Jak usłyszę jego głos na statku, to się załamie. Nie, no kurde, dlaczego go słyszę?
<laughs>
Czy on nie... Czy ty nie żyjesz? Nie! Nie, co to jest? Ta gra jest zjebana! Nie!
Jeden jest to było na zawsze.
Nie! Bezpieczna, dom ma być bezpieczny przystań. Ja go słyszę tutaj, rozumiesz? Słyszę głos zmarłego. On mówi weź moje ciało. Wiesz co ci powiem?
Jeden jest trzydzieści siedem, drugi jest dwadzieścia.
Spalę to.
Wróć po moje ciało!
A to kogo jest ciało niby?
To Japka.
Ale nie, muszę z Rtarurem, on do mnie nawija dosłownie.
Wróć po moje ciało!
Zabij się, Rtaru!
Czy ty serio? Ja pier...
Brat słyszy głosy.
Ja dosłownie słyszę głos, ja ci o tym klicha dam.
Zabij go!
Który...
I kaksa od CzwArtka dostałem, nie wytrzymię.
Co robisz, Rtaru?
Stresuję dalej, to co wczoraj
Dalej? To, to co? A, to samo.
No, ale to jeszcze
Może raz.
Panowie!
Rtaru, powiedz.
Słuchaj się swoim... The coach knows the best.
No, że Rtaru nic nie mówi.
O mój Boże, romantic table.
Spokojnie, CzwArtek. Kupujmy dekoracje.
Ty jesteś tym plakatem!
Nie.
Ty jesteś tym głośnikiem! Disable speaker. Chyba wyłączyłem głośnik.
Głośnikiem.
Nie, ty jesteś plakatem! Słyszę się w plakacie.
Co to robi? Tak.
Jestem niger.
What the fuck?
Nie, no to już jest żart!
Poszedłem sprawdzić tortury na pokoju. A ty to jesteś ty.
Nie ma. Nie, to jest ten plakat.
Sprzedałem.
To to kto?
To jest, to jest ten plakat, to jest ten plakat.
Okej, Dziś,
To jest player jeden. Player... Dobra. Na górę, uciekaj, drabiną.
Za szybko.
Shiftem szybko. Ja pierdolę. Ta muzyka to i taka jest. Kurwa, jebane. Dobrze.
Więcej tu. Kurwa, się nie zajęłem.
Ja pierdolę, jak to był Rtaru, to beka. Nie!
Widziałeś tego robala? Widziałeś tego robala, CzwArtek?
Spierdolę ode mnie, Rtaru.
O, żeby robal cię nie pochłonął.
Jak to drugie miejsce? Co jest kurwa?
Siódme miejsce.
O!
Co to jest?
Co to za skala jest? Co to jest?
Mamy ten sam czas, ale ja miałem mi się
A, a, mi, a mi walnął, że ja mam pierwsze miejsce.
A mi walnął, że mam drugie, a drugie jest na odwrót. Ja pierdolę, ten sam czas.
A mamy taki sam czas.
Ja pierdolę.
Lepiej się przygotuj, bo twój przyjaciel już nadciąga pod statek.
Żyjesz?
O fuck! Szybko, dalej.
Ale kiwka zrobił.
Fuck, nie mogę jechać szybko. Nie! Zajebali cię, no i tyle.
Nie zajebali, wszedłem do auta.
Mnie policja goni.
Nie, nie, nie. Prawo, prawo, prawo. Kurwa mać. Przejebane.
Chłopie, mam czterysta sekund, ponad pięćset.
Masz jakąś broń?
Mam tylko nóż.
Lewo. Kurwa, nie takie lewo. Ja pierdolę.
No, wiesz co?
Dobrze, dobrze, kurwa, daj go, daj go.
Dobrze, i nie strzela, ja pier... Nie, on zasłużył umierać.
Dobrze!
Dobra.
Wygraliśmy! Spierdalamy teraz, szybko zabij.
Nie wiedzą, co na nich czeka. Pod ziemią. Chyba go nie ma jednak. Ale widziałem go. Powinieneś był go zeskanować. Popatrzyłeś się na mnie.
Nie, to jest się Green Goblin!
Gościu!
Jesteś tym plakatem.
Śmieję się z własnej schizofrenii. Gadasz z obrazkiem na ścianie.
To się dzieje zaraz.
Dziadek, za tobą, znowu, znowu, dziadek! Uważam, że Rtaru powinien zakończyć swoją egzystencję w trybie natychmiastowym.
Ty za bardzo panikujesz.
Panikuję.
Tylko głosy w twojej głowie.
Ja w ogóle się bałem, ja w ogóle się bałem przycisk zmieniać na klawiaturze, bo by to dźwięk wydało.
Nie.
Dlatego przytrzymywałem A ciągle. Tylko czterysta pięćdziesiąt sekund. Butler mnie nie znajdzie. Nawet jak mnie znajdzie, to ja go wyminę w tych... To jest labirynt pierdolony.
A ty kiedy mapa otwarta?
Chuj w mapę, gościu. Dla mnie to jest Butler. To jest Butler prawdopodobnie, taki fun fact. Coś tu jeszcze żyje. Ale żyje. On musi...
Tak, to jest racja, dlatego Likierasa bardzo cenię w moim życiu. Bo on, widzisz, on jest takim trochę pedofilem, trochę nie.
Ale co Co jak?
Jak?
Co jak?
No idę przez korytarz, tam chłopie dwa trupy siedzą. O tam.
Coś się musiało odjęło. Ja ich widziałem po drugiej stronie i oni mówili, czy coś tu jest, czy coś takiego i potem sobie poszedłem i teraz okazuje się, że nie żyją. Dobra, Taru, zamiast pierdolić farmazony, powiedz mi jakieś pożyteczne informacje, na przykład jak zginąłeś.
Witamy w statku, CzwArtek.
Jak zginąłeś?
Granie, witamy w statku.
Gadaj jak zginąłeś.
Witamy w statku, CzwArtek granie.
Zabij, gadaj jak zginąłeś.
Zginąłem, ale dusza pozostaje w statku.
Nie no. Żabko, wpuść mnie, żebym On mi pierdolił, uuu, Sigma.
Uuu.
Sigma! Okej, mamy
Sigma to silnik przyniósł. Latarkę ładuje jakiś
Czekaj, jeszcze idę po steel sheeta.
Za późno. Za późno, za późno!
Nie.
Co to Butler nie wierzy i w te wszystkie zakręty? Nie wierzę.
A! No dobra, to tylko jakiś ziomek. O kurwa! Ty, to jest ten... To jest gościu, na którego dałem list gończy. Ja pierdolę, ja pierdolę. To nie był Butler, to był ten gościu! Ja pierdolę. Ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę.
Dziadek, dziadek się zespałnił. Mamy przewalone. Zrób coś. O, dziadek!
Dobra, pora odblokować więcej głosów. Mów coś!
dwieście.
Siema.
Spierdalaj.
dwieście trzydzieści pięć.
Ja nie mam... Ta gra jest zbyt realistyczna.
Ej, jest tu... Y...
Ej, bo Artur się zabił.
Ja pierdolę, on specjalnie to zrobił, żeby mnie prześladować.
Weź jeszcze nie odlatuj, nie odlatuj, nie odlatuj.
Nie. I tak dusza zostaje w statku.
To co ja muszę zrobić? Dobra, idę się zabić, żeby nie słuchać tego gościa. Zabij mnie. Proszę pana, można kogoś zabić?
Sabotaż.
Dlaczego nie ja? Kurwa, czekaj, nie mogę. Kurwa, kurwa, kurwa. Zabij ich. Zabij ich. Uciekamy, uciekamy. Spierdalaj, spierdalaj, stąd, spierdalaj, kurwa. Kurwa, strzela opony.
No to mi samochód!
Gdyby strzela opony.
A zostaje do końca.
Nie, nie odlatuj!
Ciało umiera, ale dusza
Dlaczego?
Co?
zostaje.
Dlaczego?
Dusza zostaje w statku.
No bo mam znak.
Ja pierdolę, miałeś cały czas znak.
Jest. Okej, Krysta!
Nie, nie mogę.
I tyle. Dalej nie słyszę.
Tylko jeden
Tak.
Nie.
prawdziwy, który wytrwa to wszystko.
A teraz zabił trzech. Dostaniemy nic.
Nie, nie zabił.
Mam podrącą jakieś sześćdziesiąt
Przychodzi, umiera, złość jego.
Podoba mi się, podoba mi się, że Japko był impostorem cały czas.
procent.
RTaru jest jakimś kurwa jesterem czy coś. To by się zgadzało.
Tak.
Nie, on coś tam gada na tym statku jeszcze, nie mogę.
Hej, CzwArtek.
Nie.
O fuck, fuck! Zeskanowałeś to? CzwArtek to zeskanował. CzwArtek, dobra robota.
Zabij się.
Dobra robota, CzwArtek, to jest...
Kurwa, szybciej. Odpalaj nitro.
Irlandii.
Co tu się dzieje? Ja pierdolę!
Co? Nie ma mapy tu!
Ja pierdolę! Ja go nawet zmutować nie mogę, jak klikam escape i nie mam nikogo. Czekam, aż plakat coś powie.
Ej.
Scientific name. Hemibdella giganti.
Nie no, gościu. Idioci. Nie, bo co, bo kurwa, bo latarek to szkoda pieniędzy, ale jakieś jebane jetpacki to super, zajebiście jest, nie?
Kościół full wypas.
Ale on i tak przyleci.
Nie przyleć. Nie, Nie.
No, zabił się, wpadł do wody.
Ale musi zrobić najdebilniejsze rzeczy z jetpackami.
Ja mam critical injury już.
Nie, no gość.
Ale spoko.
Nie.
I ja troluję go przez to, że on mnie strollował. I to jest piękne, piękne w tym wszystkim, że on, on mnie troluje, a ja troluję sam siebie. I go jednocześnie.
Czyli tak, jakbyś nagrał siebie, żeby strollować innych, jak walisz konia.
Niko?
I ludzie odpalam to nagranie i się śmieją z ciebie, ale ty mówisz, haha, strollowałem was.
No...
No musisz nagrać siebie i słuchać, co ty gadasz.
bo- To jest... Jak ludzie mówią...
Spokojnie, mam klipa.
O, bo tu głos.
<laughs>
Ej, bo ja zielono widzę.
Co?
Ciekawe, czy coś powie.
Ale jestem szybki.
On nie wie. On nie wie.
Ej.
Ale ja driftuję jeszcze. Wiesz, jaki szybki
Brat chyba, brat chyba wziął inhalację, nie?
Jedziemy na jakiś zadupie.
Myślę, że możemy zbejtować policję tą połączeniem komórkowym. To jest mądre. To jest actually mądre.
What's up, fucker?
O kurwa, to Butler. Tak mi się wydaje. Zbejtowałem go i, i zadzwoniłem do niego. O kurwa, o kurwa, uciekaj, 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 uciekaj. Dobra, wysiadamy, szybko, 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 szybko. Kurwa, nie w tą stronę, szybko, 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 uciekamy. Nie, dud, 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 no kurwa, ostatnia sekunda.
Dobra, jestem niewinny, jestem niewinny, Butler! Możesz mi konia zwalić. Co ty robisz?
Ja też jestem niewinny, możecie mi konia zwalić.
Dostałem się do największej sekty U S A.
Brat literalnie coś sklikował.
No way, ale luz!
No chodź. Ortek kocha dzieci.
O, to zabiję.
Nie! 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 Nie!
Musimy iść.
Nie, idziemy dalej. Idziemy walczyć z skinwalkerami.
CzwArtek.
Nie, to nie jesteś ty! Nie.
CzwArtek!
To nie jesteś ty! To nie jesteś ty! To jest nagrana wiadomość. Nie, to jest... Gdzie ja poszedłem? Nie wiem, gdzie ja poszedłem.
Gdzie ty jesteś? Ja idę gdzieś.
Aaaa!
Słyszę... Ale co? Co tam masz?
Hello. No, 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 it's me, it's me. Gani, Gani.
Gdzie ty jesteś?
Wait.
Nie, ja tu zawału dostaję, kurwa. Kurwa, to dałem.
Nie mów mi, że...
Ja pierdolę.
A to CzwArtek!
Czekaj, to Aren zginął? czterysta jeden.
Nie bójcie się.
Coś ta stamina mnie tak wkurza, że nie można skakać. To jest chyba najgorsze, najgorsza mechanika staminy, jaką w życiu widziałem.
Ja pierdolę!
Ciekawe, czy jak będę brał coś, co mnie będzie biło,
Co nie? Ciekawe, czy będę mógł od tego
zginąć.
Stół powiązany nogami.
Again.
Still better than Kurosuma saying.
Need to say it perfectly.
Again.
Stół powiedziami nami
Oboje money money.
Again.
Again.
Powiedziami ani nogami.
Again.
Again.
Oh, okay.
You best nuke.
Nie, to
It says, uh, it, it says Japko dead, but what the fuck is happening? On my screen, Jap, yo, yo, yo. On my screen, Japko is stuck here. But when I go to the ship, he, I can talk to him.
Help me.
Chodźmy tu.
Help me. Ej, chyba...
wow, Co za pokój.
Ej, chyba ten. Ty masz to. Ej, chyba... E, Arenowi się tak zbugował, jak ja miałem z Rtarem, że plakat do niego gada. Tylko że ty jesteś tym razem.
Fuck you, Aren.
Dobra, chodźmy po Ereksji.
Mówisz?
O, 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 o!
Żyję.
Bye bye.
Ja słyszę... Ja pierdolę, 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 ja pierdolę! Spierdalać!
What the dog?
I'm fucking spierdalam, bro!
Wziął przez ścianę!
Ja przez ścianę.
No wziął przez ścianę! No, i pato, I'm Boga. O kurczę.
Wake up! O! O! Możemy się.
Koniec czasu.
Nie, <laughs> kurwa, co ty gadasz? Klipuję to.
I was lighting before the thunder.
Ja pierdolę, ja ci podgaszę klipa potem jak szedłem, nie? Dokonuję masowego ludobójstwa tutaj. No i mnie wzięli.
Ja na ten czas ogarnę samochód, bo się kopci z niego. No pierdolę, straż pożarna mnie to potrąciła. Tyle.
Co ja byłem kurwa jedynym przestępcą, że trzy radiowozy na mnie poszły. I helikopter.
Chłopie, nie bój się, są jeszcze trzy.
Trzy radiowozy na mnie poszły, jeszcze helikopter.
Niger, niger, niger.